Wczesne włączenie terapii przeciwwirusowej pozwala na stabilne i długie życie. Żeby tak się stało, człowiek musi wiedzieć, czy jest zakażony, czy nie. Osoby nieświadome swojego zakażenia rozprzestrzeniają to, tę infekcję tego wirusa w swoim środowisku, a trzeba mieć na uwadze fakt, że jeden aktywnie zakażony człowiek w ciągu roku może zakazić dwie do trzech osób ze swojego otoczenia. Dlatego trzeba się testować i dlatego testowanie w kierunku H I V jest takie ważne, szczególnie u osób, które mają ryzykowne zachowania. Wirus przenosi się przede wszystkim drogą kontaktów płciowych oraz poprzez bezpośredni kontakt z krwią osoby zakażonej. Wirus H I V znajduje się zarówno we krwi, jak i w wydalinach, wydzielinach człowieka zakażonego, a więc w spermie, w wydzielinie z pochwy i w innych płynach ustrojowych. To są materiały biologiczne, które zawierają odpowiedni ładunek wirusa po to, żeby wywołać zakażenie. Kluczowe populacje w testowaniu infekcji H I V to przede wszystkim mężczyźni M S M, czyli mężczyźni mający kontakty seksualne z mężczyznami. Ta grupa, jeśli rzeczywiście te ryzykowne zachowania seksualne ma bardzo często i z wieloma partnerami, powinna się testować co trzy do sześciu miesięcy, takie są rekomendacje. Oczywiście inne osoby heteroseksualne, które mają ryzykowne zachowania seksualne, również powinny częściej się testować w kierunku infekcji H I V. Na pewno uczestnicy klubów gejowskich, agencji towarzyskich, jakichś społecznych sytuacji, które mają podłoże seksualne, również powinni się częściej testować. Są rekomendacje co do testowania w kierunku H I V dla kobiet w ciąży, wszystkich kobiet w ciąży. Na ten temat mamy rozporządzenie ministra zdrowia z dwa tysiące czternastego roku. Kobieta w ciąży powinna mieć dwukrotnie wykonany test na H I V w, w, w ramach opieki perinatalnej.
Anonimowo i bezpłatnie można sobie wykonać test w punktach konsultacyjno-diagnostycznych. W kraju mamy trzydzieści jeden takich punktów. W tych punktach nie trzeba mieć skierowania, nie od lekarza. Można przyjść w, w godzinach pracy takiego punktu. Tam odbywa się rozmowa okołotestowa, tam jest wykonane również wstępne badanie przesiewowe. I tam osoba przychodząca uzyskuje informację, co zrobić w przypadku, kiedy wynik testu będzie dodatni. To są anonimowe i bezpłatne testy. Ale oczywiście można również test H I V wykonać w publicznych placówkach medycznych przy okazji na przykład diagnozowania objawów klinicznych, które mogą sugerować właśnie zakażenie H I V.